Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995. Muszę wam powiedzieć, że jesteśmy w kolejnym odcinku Resident Evil 5 i jestem genialny. Pamiętacie, jak męczyliśmy się z tym, jak to zrobić? Po prostu odwracacie, jak to już sobie otworzycie te drzwi za pomocą tamtego posążka, odwracacie ten w stronę ściany, to ciulstwo, co stoi na środku, odwracacie w tą stronę, później naprawiacie i kuźwa, jestem genialny. Mama by była ze mnie dumna. Będzie obiad.
All right, we got it!
No wiadomo, w końcu wiadomo, kto to robił. Tylko się nie spal po drodze. Zając życie się spalisz. No brawo. Okej. O, zapis. Od razu tutaj. Mapkę włącz.
What is this place?
Podziemne ogródki, na to wychodzi. W Ameryce mają na dachach, to w Afryce mają w podziemiach.
How can these survive underground?
These are no ordinary flowers. Wait.
Nani? Co on zobaczy? Umbrella.
Umbrella.
What? What was Umbrella doing?
I don't know. It doesn't look like anyone's been around for a while.
You can be sure they wanted to keep this place a secret.
Some of this equipment's got the Tricell logo on it. Are they working together?
Na to wychodzi. Koniec rozdziału 4, 2, okej. Zgony 3. Uuu, słabiutko. Akta plemię. Jakieś tam plemię. Kup, co mamy? Możemy kupić, co to jest? Pistolet, coś tam, jakiś tam pistolet. Ej, trzy wersje pistoletu. Nie, nie chcę kupić nic. Nad mnie nie stać. Tego bożka sprzedamy.
Chrząszcza. Dwa rubiny. Coś jeszcze mieliśmy, nie? Nie, chyba nie. Nie, muszę hałasować. Muszę. Akurat mi się przyda. Aj, o, lepsze kobicie. To w sumie to się przyda ulepszyć. No i skrócenie czasu ładowania. No dobra. Gotowe. Tak chcemy wyjść. Rozdział 5.1.
I wonder if this is what Irving meant by answers.
Not sure, but obviously there's a connection here with Umbrella, and that's never a good sign.
We can worry about this later. First, we need to find out about Jill.
You're right. Let's see what we can dig up.
No ja cię spierdzielę. Mam nadzieję, że te kwiaty mnie nie zjedzą. Zjedzą. Umbrella przeprowadziła badania na tych kwiatach? Przeprowadzała. Alright. No coś tu jest? Dziennik głównego naukowca Brandona numer 1. 1966. 4 grudnia. Pan Spencer wspomniał kiedyś o kwiecie zwanym schodami do słońca. Kwiat ten miał ponoć obdarzać niesamowitymi umiejętnościami osobę, która go spożyła. Wszyscy sądziliśmy, że to jedynie pogłoski lub legendy, ale późniejsze badania dowiodły, że się myliliśmy. Pierwsza osoba, która dostrzega wartość tej opowieści, był mój mentor, dr James Marcus. Założył, że mógłby istnieć dotąd nieznany wirus zdolny do zmiany DNA. Jakim wielkim wykazał się wyczuciem. Jego hipoteza się potwierdziła. Znalezionego w kwiecie wirusa nazwano Geneza. Przez 3 miesiące spędzane w Afryce sumiennie pracowaliśmy, drżąc o wyniki badań i odpierając ataki Ntipaja. Aha. Aż wreszcie nasze wysiłki zostały wynagrodzone. Humor poprawił się nawet doktorowi Markusowi, który do wczoraj wyglądał na wyczerpanego. Chcę jak najszybciej wrócić do domu, żeby pogrążyć się w szczegółowych badaniach. Czuję to samo, jak najszybciej chcę poznać tajemnicę wirusa Geneza.
67. 12 lutego. Znaleźliśmy się w kropce. Przywieźliśmy z Afryki kwiat genezy. Spróbowaliśmy go tu uprawiać. Pierwsze próbki wirusa geneza nie posiadają zdolności modyfikacji DNA. Uprawialiśmy kwiat po to, by rozpocząć masową produkcję wirusa geneza. Na początku wszystko szło zgodnie z planem. Rośliny były silne i szybko rosły. Po niedługim czasie zaczęły kwitnąć. I właśnie wtedy okazało się, że mamy poważny problem. Kwiaty nie zawierały wirusa geneza. Możliwe, że środowisko, w jakim wzrastają, wywołuje rozwój wirusa. Trzeba tę sprawę dogłębnie zbadać. 23 marca. Nie ma postępu. Staraliśmy się uprawiać kwiat w różnych warunkach, lecz nie udało się nam zapoczątkować rozwoju samego wirusa. Próbowaliśmy zmienić ziemię, wodę, temperaturę i nasłonecznienie. Wszystko na nic. Wdałem się z doktorem Markusem w zaciekłą dyskusję dotyczącą kierunku, w jakim zmierzają te badania. W trakcie rozmowy nagle pan Spencer lekkomyślnie zaproponował, żeby założyć firmę. Bez wirusa geneza nie ma sensu zakładać firmy. Czy on tego nie widzi? To wszystko mija się z celem. Oczywiście. To wszystko mija się z celem. Dobra, trochę długo czytałem, ale to nie moja wina. Czemu nie lubię takich pomieszczeń? O, naboje do strzelby, naboje do... Wszystko się przyda. O, dobra, to już sobie sami czytajcie. Albo chociaż 15 kwietnia. Od ostatniego przełomu minął już ponad rok, dlatego właśnie wraz z doktorem Markusem postanowiliśmy wrócić do Afryki. Nie możemy dłużej kontynuować badań bez wirusa geneza. Wiem, że regularne ataki Ntipaja wykończą mnie nerwowo, ale wytrzymam to dla dobra naszych badań. Przewidując moje zbliżające się załamanie, pan Spencer zareagował. Skoro martwisz się plemieniem Ntipaja, trzeba będzie usunąć ich z tego równania. Mogę sobie jedynie wyobrazić wyraz szoku na naszych twarzach. Nigdy o tym nie pomyśleliśmy. Było to dosyć nietypowe rozwiązanie naszego problemu, ale wydawało się, że nic innego nam nie pozostało. Wraz z doktorem Markusem postanowiliśmy wypróbować plan pana Spencera. 19 sierpnia. W końcu jakieś dobre wieści. Dowiedzieliśmy się, że udało nam się wypędzić Ntipaja z ich ziemi. Zdobyte tereny to zaledwie połowa podziemnych ruin. Ale jeśli znajduje się na nich miejsce, gdzie rośnie kwiat genezy, nie powinno być żadnych problemów. Pan Spencer zapowiedział, że planuje wznieść na miejscu ośrodek badawczy, dzięki czemu przyspieszymy Badania nad wirusem. W pośpiechu przygotowaliśmy się do podróży do Afryki, lecz pan Spencer zażyczył sobie, żeby dr Marcus został w Raccoon City i przejął ośrodek szkoleniowy. Początkowo prośba ta zbiła nas z tropu, ale wkrótce zrozumieliśmy, że takie rozwiązanie dyktuje logika. Dr Marcus potrzebuje spokoju, żeby skupić się na badaniach. Gdyby był w Afryce, nie miałby w tym momencie dostępu do odpowiedniego obiektu. Mam tylko nadzieję, że afrykański ośrodek badawczy szybko powstanie. Tak więc to ja samodzielnie wyruszę do Afryki i prześlę doktorowi Marcusowi próbki wirusa Geneza. I doktor Marcus i pan Spencer zgodzili się, że to najlepsze rozwiązanie. Muszę poczynić przygotowania do wyjazdu. Mam przeczucie, że do jutra będę bardzo zajęty. 29 września. Jestem w Afryce już od 2 tygodni. Dobrze, że doktor Marcus nie przyjechał. To miejsce ciężko by było nazwać rajem dla naukowca. Tak zwany ośrodek badawczy to po prostu kilka namiotów, a dodatkowo jeszcze musimy zatrudniać uzbrojonych żołnierzy do ochrony przed Nydipaja. Jednak najbardziej denerwuje mnie odgłosy budowy prawdziwego ośrodka badawczego. Jak mam się niby skupić na badaniach, gdy wszystko wokół sprzysięgło się przeciwko mnie? Staram się tylko skoncentrować na uzyskaniu próbek wirusa z kwiatu genezy, żeby móc wysłać je doktorowi Marcusowi. Mam nadzieję, że jeśli skupię się na pracy, uda mi się zachować zdrowy rozsądek w tej zapadłej dziurze. 69. 15 czerwca. W końcu ukończono ośrodek badawczy. To prawdziwe afrykańskie centrum badawcze Umbrelli, a nie jakieś tam namioty. Jednak w ciągu ostatnich 9 miesięcy zrozumiałem, że środek jest za mały na nasze potrzeby. Musimy go powiększyć i lepiej dostosować do badań. A wtedy będzie go można zapełnić większą liczbą utalentowanych naukowców. Musimy stanowić pierwszą linię w badaniach nad wirusem Geneza. Nasze osiągnięcia bardzo się przysłużą doktorowi Marcusowi w jego pracy. Rzadko się to zdarza, ale akurat w tym przypadku ten stary dusigrosz Spencer zgodził się ze mną. Dużo czytania, dużo. The fuck? No, wziąłeś to. Żeby coś mnie miało tu zaatakować?
I don't know how, but they could be using them to produce biological weapons. This is the facility from the picture, no doubt about it.
We're finally getting somewhere.
Co tu się stało, cholercia? Ile krwi. Rzeźnia. Patrzę, patrzę, pazury. Krew. Cała łazienka zalana.
No nie wiem, czy chcę to otwierać. Oho. Chyba rozszarpuję. Tam coś chodzi.
Careful. I saw something.
Aha. Nie będę marnował amunicji. Testowane na zwierzęta. No, teraz już wiecie, co to oznacza.
You grab it!
Roger!
No.
I need your help! Thanks, partner.
No, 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 no.
Are you okay?
Zdechłeś już, czy nie? Nie mam pojęcia, co to kuźwa było. To pewnie nas śledziło przez całą tą drogę. To dla mnie, skarbie. Kurde, nie ma miejsca. Dobra. Albo chociaż zostaw to. Najwyżej później. O! To jest chwila.
Mamy prawdziwe AK-47. No kuźwa, hopie. Teraz możemy się pobawić. Punkt.
Thank God there weren't more of them.
Yeah, we wouldn't last in a fight with a whole horde.
Czemu nie? Ja bym sobie poradził. Nic tam nie ma?
I don't think they'll notice us.
Guess their senses are weak.
Just to be safe, we should be as quiet as possible.
Aha. Serio? A.